Wyciszmy się. Kocham prawdę tego miejsca. Kocham moc, którą ja jestem. To moc miłości. <clears throat> To potęga. Tą mocą miłości oczyszczam siebie i oczyszczam przestrzeń, w której powracam. Jest nią Matka Ziemia. Jest nią moja energetyka człowieka. Uwalniam siebie z wielkiego zawładnięcia, z wielkiej podróży po czarnym świecie, w którym się pojawiłem i tak się wydostaję. Dosłownie z ciemności, z piekieł. Kocham prawdę i jestem jej świadomy, że to ja tworzę nową rzeczywistość. Dlatego w pełni żegnam stary świat. Jest nim dualność, jest nim matrix, jest nim świat zniewolenia, który odchodzi z ziemi, bo ja jako istota jestem w pełni tego świadomy. Temu światu dziękuję, bo budzi się we mnie doskonałość, budzi się we mnie doskonała boska istota, dziecko ziemi, którym świadomie powracam, którym porządkuję ten świat, bo to ja jestem tym światem. To ja jestem synem ziemi, to ja jestem córką ziemi. Jako ta córka, jako ten syn powracam teraz jako niezwykła jedność miłości. Jestem tą jednością. Jestem w pełni świadomy, że poprzez odczucie tej jedności odzyskuję potęgę, którą oddałem, którą powierzyłem światu śmierci, oddając mu swoje światło i światu kreację. I tak w zapomnieniu nie wiedziałem, że oddałem temu światu wszystko, że przyrzekłem temu światu wszystko, że zabezpieczyłem to oddanie na wielokroć sposobów.
Teraz przywracam swoją godność. Dlatego znikają złudzenia, dlatego znikają mroki, bo ja już się nie łudzę, że to ja stworzyłem ciemność, że to ja stałem się Bogiem czarnej rzeczywistości i zniewoliłem kobietę matkę, zniewoliłem kobietę córkę ziemi, zniewoliłem swoją siostrę. I tak zaprzedałem swoją godność mężczyzny, stając się ojcem dominantem. Teraz powracam jako syn światła, jako syn marnotrawny matki i czuję w swoim sercu miłość. Czuję, że kocham tą matkę, bo ona jawi się teraz moją siostrą, ona jawi się moją partnerką, ona jawi się moją córką, bo ja odnajduję w sobie miłość. Dlatego oczyszczam relacje, w których to przywracam sobie prawdziwe odczucia, w których to zaprzedałem siebie jako mężczyznę demonom czarnej rzeczywistości. Dlatego odzyskuję godność mężczyzny, dlatego w pełni uwalniam godność kobiety, godność córki ziemi, którą zniewoliłem. Naprawdę zniewoliłem matkę. I tak obarczyłem jako mężczyzna, jako wojownik, jako Bóg tyran matkę ziemię cierpieniami. I ona ociekała ropą, ociekała wojnami. A ja w zaślepieniu podążałem przez światy mroków, łudząc się, że te światy są miłością, a ja podążałem poprzez te światy, poszukując miłości, poszukując bogactwa, a zapomniałem, że te bogactwo zawsze w sobie miałem. Teraz odnajduję miłość, odnajduję swoją moc, odnajduję swoje zaprzedanie i uwalniam sobie moc Boga, dosłownie potężnej istoty miłości, bo w swoim sercu odnajduję boginię. To córka światła, to jedność miłości we mnie. Kocham i łączę się z tą jednością. Kocham i harmonizuję wewnątrz siebie tak żeńskość, jak i męskość. Czuję, że to jest jedna energia. Czuję, że rozbicie mego światła dało wyrażenie rozdzielenia. Dlatego te światy zwalczały siebie. Dlatego mężczyzna w tym świecie niszczył kobietę, a kobieta stała się używką, stała się prostytutką. Teraz przywracam tę godność i uwalniam siebie jako mężczyznę z poczucia bycia tyranem. Jestem powrotem złotego światła na ziemię. Jestem powrotem czystej miłości, którą wyrażam, w której przyjmuję wybaczenie kobiety, bo to ona naprawdę mnie oczyszcza, to ona weszła do piekieł, oddała się temu doświadczeniu jako matka ziemia, oddała się, wcielając się w kobietę, aby mnie z tego piekła wydostać, bo to ja jako mężczyzna oddałem się czarnym światom, kosmicznym demonom, które przybyły i które sprzedały mi złudzenia. Ja to przyjąłem. Teraz to rozpuszczam, bo te doświadczenia widzę i czuję, że głęboko w nich jestem, ale teraz dokonuję innego wyboru. Rozpuszczam te światy, którym poprzysięgłem wieczną służbę. Uwalniam te energie złudne, którym dałem moc, którym biłem się w piersi i mówiłem: Panie, jestem Twoim sługą. I tak nieznanej energii oddałem panowanie nad sobą. Tak stworzyłem energię, dałem im siłę i dałem moc zniewolenia ziemi. I to wszystko teraz widzę. Jak w wielu doświadczeniach jestem jako mężczyzna, jak w wielu doświadczeniach gnębię kobietę. Teraz ją uwalniam. Dosłownie klękam z czystej miłości przed boginią światła i proszę ją o wybaczenie. A naprawdę klękam na łące nad rzeką i czuję wdzięczność do Matki Ziemi, że ona mi wybacza. A kobietę, którą spotykam w tym połączeniu, w tym odczuciu, w tej medytacji, biorę za rękę jako kobieta, jako mężczyzna, jako pierwsze budzące się dzieci ziemi podążam do rzeki. To rzeka życia, to czysta woda, która została oddana jako arteria iluzji. Ja tę wodę oczyszczam, a naprawdę tylko przywracam sobie pamięć, że ta woda matki zawsze była czysta. To ja zamknąłem światło i oddałem je bogom czarnej rzeczywistości. Dlatego teraz powracam. Dlatego kąpię się w wodzie, dlatego kocham dar ciała, które doświadczam, które przyjąłem.
I cieszę się radością. Jestem świadomy tworzenia, które dokonuję. Jestem świadomy powrotu mocy. Czuję Matkę Ziemię, czuję potęgę, czuję, że Matka Ziemia jest wszystkim, że Matka Ziemia całą moc oddała swoim dzieciom, że to ja jestem matką, tak jako mężczyzna, tak jako kobieta. I to jest nowa rzeczywistość, która nastała, która zawsze we mnie była. Kocham Cię.